Hello! Witam Was ponownie na kanale Delikatny Garage. Oto nasz bohater. Chciałem Wam zrobić taki szybki update. Minął w końcu rok użytkowania tej bestii i życia na co dzień. Powiem Wam, fajny samochód. Bardzo dobry do, do rodzinnego użytku. Większych problemów nie ma poza tym, co, co robiłem mu. Nic się szczerze nie zepsuło, oprócz jednej rurki chyba od e, układu chłodzenia, która zaczęła po prostu ciec na o-ringu, to wymieniłem całą. A tak to nie wiem, no bardzo dobry samochód. Zrobiłem już dwadzieścia parę tysięcy kilometrów przez ten rok użytkowania. Jeździliśmy po całej Polsce. A teraz sobie mieszka w Krakowie i jeździ na co dzień z dziećmi. Skoro pochodzę ze świata B M W, to wiadomo, B M W wszystko cieknie, wszystko jest do wymiany często i trzeba bardzo dużo robić w tych samochodach, więc się tego nauczyłem przy europejskich, więc powiem Wam dokładnie, co było zrobione przez ten czas. Większość rzeczy to takie fanaberie moje, żeby zapobiegawczo się zatroszczyć tym samochodem, żeby większych problemów nie było później. Um, jak go kupiłem, to pierwsza rzecz, co widziałem, że to było wyeksploatowane, to to było do wymiany. A tak to filtry, płyny, wszystkie, już drugi raz były filtry wymieniane, oleje, płyn chłodniczy, płyn hamulcowy oczywiście. Um, przy pierwszym kupnie, pierwszej jeździe były stuki i to widzieliście z poprzednich filmików w zawieszeniu z przodu, szczególnie po dziurach i takich nierównościach, jak na przykład ta kostka czy coś takiego. Takie delikatne stukanie było, jakby ktoś, kurczę, nie wiem, dziesiątkę wrzucił gdzieś na plastik tutaj i tak sobie paradowała. A zaczęliśmy od profilaktycznej wymiany zawieszenia na dole, czyli wahaczy na dole. Później się okazało, że górne też były do wymiany, to wymieniliśmy wszystkie na górze, obydwie strony oczywiście. Jeździłem tak dalej, no i też dalej, dalej delikatne jakieś stuki były i też nie wiedzieliśmy do końca, o co chodzi. Um, co tam jeszcze było wymienione? Łączniki stabilizatora z przodu, hamulce z przodu, części eksploatacyjne oczywiście też widzicie tutaj koła zimowe założone z sensorami, opony nowe. No i ewentualnie doszliśmy do tego, że wymieniłem amortyzatory dookoła. A summa summarum, że ten samochód ma pneumatykę, czyli jest na air ride tak zwanym, na powietrzu. To była dość droga operacja, ponieważ przód dość był drogi, tył sam jeden amortyzator chyba około trzech tysięcy kosztował. Ale powiem Wam, że jazda teraz jest naprawdę super. Samochód się bardzo dobrze prowadzi, wyrównuje wszystkie te nierówności, jest naprawdę przyjemny i wygodny, a szczególnie jeszcze na tych balonach, co są osiemnastki zimowe, więc naprawdę Dobra rzecz. I pewnie powiecie, no jestem jakiś szalony czy coś takiego, tych rzeczy nie trzeba było wymieniać, no bo oczywiście mógłbym jeździć na tych, na tym zawieszeniu, na tych wahaczach i tak dalej i się cieszyć niby z jazdą, ale jako miłośnik motoryzacji samochodów, no pochodzę ze świata B M W, tak jak mówiłem. I jak coś nie jest w stu procentach, to nie jest, nie w sumie nieprzyjemnie się tak jeździ, bo wiadomo, kurczę, że coś jest nie tak. Żonie to nie przeszkadza, bo ona nic nie słyszy, tak jak kobieta. Komuś, kto jest uczulony na takie rzeczy, najdrobniejsze stuki i go kurczę wkurzają, tak jak mnie. Um, jest ciężko utrzymać taki samochód i kurczę mieć coś nie tak, a szczególnie jak się dużo pieniędzy na niego wydaje. Więc e, przejdziemy do podsumowania kosztów, które wam za chwileczkę przedstawię. E, też wam powiem, co się stało z B M W. B M W też przez ostatni rok może, nie wiem, cztery tysiące mil zrobił, trzy i pół tysiąca mil, bardzo mało. W zeszłym roku cały czas szczerze w drodze, dużo służbowych wyjazdów, więc nie, nie cieszyłem się tym samochodem jak powinienem. A szczerze już był ponad sześć lat u nas i no czas na coś nowego. A więc no sprzedałem go. Poszedł do kogoś, kto się naprawdę za-, zaskoczył tym samochodem. Przy, przyjechali młodsi ludzie, młodsi, młodsi ode mnie, około dwudziestu paru lat. No i mówili, że nie widzieli takiego egzemplarza nigdy, tak utrzymanego, że nic mu nie cieknie, nic mu nie stuka, naprawdę super się prowadzi i pojechał gdzieś a, pod stronę Rzeszowa, więc w rodzinne strony. No i tak, no samochód poszedł i tak jak was prosiłem w zeszłym roku, musimy coś znaleźć. I ostatnio dużo mamy, mam zapytań od was, co, co, co będziemy kupować. I dużo podsy-, podsyłacie tych pomysłów, no i szczerze pada bardziej na Volvo V siedemdziesiąt Cross Country, coś takiego. A, ale nie wiem, czy do końca byście chcieli to oglądać. Ponieważ no, Volvo są fajne samochody, są bardzo dobre, ja je naprawdę lubię. Ale też padają niektóre sugestie na samochody na przykład marki B M W, B M W E trzydzieści dziewięć, E sześćdziesiąt, F dziesięć wpadło też, chcielibyście zobaczyć. Więc proszę was o tro-, troszeczkę jeszcze większych sugestii, częstszych, żebyśmy mogli podjąć jakąś fajną decyzję i go odnowić od zera. I to będzie samochód, który kupimy. Poszperamy po internecie, zobaczymy, co to jest, jak wygląda. Odwiedzimy parę komisów, może parę sprzedających, zobaczymy kilka samochodów. Razem oczywiście i wydamy na, nie, <laughs> na niego nie tylko taczkę pieniędzy na zakup, ale taczkę pieniędzy na odnowienie go i przy, przywrócenie do pierwotnej miłości, jak gdyby, gdzie ten samochód będzie był, będzie można nim jeździć, będzie dawał frajdę z jazdy i będzie bezpieczny w eksploatacji. A teraz tak, przechodząc do rzeczy eksploatacyjnych i wydatków, które poniosłem przez ten rok.
Opowiem wam kilka rzeczy, które były dokupione do tego samochodu. Na przykład kupiłem go bez rolety bagażnika, to trzeba dokupić około tysiąca złotych. Pierwsze płyny, filtry z Intercarsu, jakieś tysiąc dwieście. Wycieraczki przód, tył do, do szyb, wycieracze, wykładziny do samochodu, te takie gumowe, żeby były fajne, wykładziny do bagażnika gumowe. A lampy tylne kupiłem, ponieważ te, co były założone już przez osobę sprzedającą, one niestety były po ingerencji polskich fachowców i migały na pomarańczowo, ale delikatnie parowały podczas deszczu, więc zdecydowałem się na kupno nowych. A to wyszło jakieś cztery tysiące czterysta. No, plus tam jeszcze jakieś pierdoły, siatki do środka. Kupiłem do niego Widę, or, o, nie oryginalną klona, ale działa bardzo fajnie, też tysiąc złotych. A później pojechał samochód na pierwszy serwis, wszystkie filtry, płyny, a, kabinowy, chłodni, a, silnika, płyn silnika, płyn hamulcowy, płyn chłodniczy, a, dyferencjał tył, a, Haldex, a, rozdziel, rozdziel, a, ta skrzynka kątowa, co jest z przodu, też był płyn wymieniany, skrzynia biegów była wymieniana, to znaczy płyn w niej, płyn chłodniczy już chyba mówiłem, um, pasek rozrządu był wymieniany z wszystkimi innymi paskami, a świece, dodatki tam jakieś do tego, do software'u, oprogramowania, ponieważ jeszcze były parzyste stacje, więc to było zrobione. To wyszło jakieś trzynaście pięćset, więc można by było kupić jakieś Volvo V siedemdziesiąt za to. Później po kilku tygodniach jazdy jakaś ta rurka właśnie pękła i czy tam na o-ringu zaczęła ciec, bo coś było nie tak, więc to było następne siedemset złotych. Później jakieś cztery pięć tysięcy kilometrów dalej, hamulce były do wymiany z przodu, wymieniliśmy hamulce, łączniki stabilizatora z przodu, wahacze tył, nie, sorry, wahacze góra, ponieważ myśmy już wahacze dół wymienili wcześniej, co było w tych trzynaście pięćset. Android Auto dodałem z U S B, to też trzeba było ingerencję zrobić tam w podłokietniku, dodać to U S B drugie, to wyszło siedem tysięcy. Później wymiana oleju, jakieś pięćset złotych czy sześćset. Odma, ponieważ zaczęła piszczeć mi w jakiś randomowy dzień w środku lata. Od, odma kosztowała osiemset dwadzieścia złotych. Przegląd to oczywiście, nie liczymy tego. Na zimę doszły, doszedł zakup opon i felg. Opon, a, felgi używane, oryginalne Volvo osiemnaście do X C dziewięćdziesiąt, e, dwa czterysta, instalacja dwieście czterdzieści, opony Blizaki L M zero zero pięć dwa osiemset pięćdziesiąt, sensory jakieś czterysta złotych.
Później mieliśmy... Ja często po prostu dolewam sobie dodatki do, do baku, jeżeli chodzi o system paliwowy, przepraszam. I to są dodatki typu Liqui Moly, jakiś Jectron, coś takiego, żeby po prostu przeczyścić te wtryski co, co jakiś czas, co parę tysięcy kilometrów, co tam któryś bak sobie dolewam, jak sobie przypomnę. I miałem bardzo dobre, dobre skutki z tego przez, przez ostatnie dziesięć lat, więc dalej kontynuuję to w tym samochodzie. Um, w zależności od jakiego system, od jakich produktów kupuję z Liqui Moly, ten akurat był Fuel System Cleaner to siedemdziesiąt pięć złotych, a Jectron kosztuje, nie wiem, czterdzieści pięćdziesiąt. A później były filtry wymienione jeszcze raz, a kabinowy i silnikowy dwieście złotych sam wymieniłem. Wycieraczki przód do Volvo, oryginalne sto sześćdziesiąt pięć złotych. No i największa rzecz, która się wydarzyła, to wymiana amortyzatorów dookoła. Oryginalne Volvo, nie regenerowane, regenerowane, tylko oryginalne nowisieńkie Volvo z pełną gwarancją. O, mam nadzieję, że śledzicie, bo to wyszło dwadzieścia tysięcy sześćset złotych. Wiem, wiem co powiecie, wiem co myślicie. Panie, to gruz, to to, to tamto. Nie, po prostu z miłości do tego samochodu i motoryzacji. Lubię jeździć samochodami, nawet i starszymi, ale w dość perfekcyjnej kondycji, jeżeli chodzi o mechanikę. Nie lubię, jak coś cieknie, jak coś stuka. No i takie wam przedstawiam koszty. Tak to wygląda w polskich realiach. Niestety większość rzeczy nie mam jak tutaj zrobić sam, ponieważ sam bym to zainstalował i ustawił, ale nie mam podnośnika, nie mam w tej chwili garażu i muszę polegać na, na fachowcach. No i tak, powiecie dużo, mało, no zgodzę się z wami, no jest to, jest to niezła kwota, kwota, jeżeli chodzi o, o wszystko. Samochód kosztował plus minus sto trzydzieści tysięcy. Już nie liczę podatków, nie liczę ubezpieczenia na te, no już teraz drugi rok leci, no to dwa lata, paliwa też nie liczę, ale summa summarum wyszło około pięćdziesięciu siedmiu tysięcy złotych, plus minus. No pewnie coś tam jeszcze dojdzie, no liczmy pięćdziesiąt siedem, pięćdziesiąt osiem tysięcy. Więc tak, to jest dużo pieniędzy. Zgodzę się z wami i na pewno tego nie ukrywam. Ale ja nie jestem rozsądną osobą, jeżeli chodzi o wydatki na samochód. Tutaj nie ma czasami reguły. A jeżeli coś potrzebuję i musi być zrobione, to trzeba zrobić. Tak jakby ktoś o swój dom dbał. No nie wiem, dach cieknie, to trzeba to prawidłowo zrobić. Tak samo tutaj do tego dochodzę, podchodzę jak najbardziej profesjonalnie jak się da i niestety to są takie koszty, jeżeli się ma premium samochód. Jeżeli by to była Skoda z zwykłym MacPhersonem i tam jednym wahaczem, no to to jest pół biedy, bo te rzeczy nie są drogie, no umówmy się. Tu jest wielowahacz, dość zaawansowane amortyzatory i, i to będzie dużo kosztować. A tak samo by to dużo kosztowało, jakby to była, nie wiem, B M W, B M W trójka z adapcyjnym zawieszeniem, czy F dziesięć z adapcyjnym.
To pochłania duże koszty, a szczególnie na oryginałach i, i nowych częściach. Tego samochodu nie ma zamienników za wiele. Może coś się tam trafi O E, ale mało i różnica pomiędzy nowym, oryginalnym z Volvo i tym O E nie jest zbyt wielka. Więc to tak wygląda. Jakby ten samochód był na zwykłym zawieszeniu, oczywiście to by było tańsza, tańsze w utrzymaniu, ale teraz mogę się nie obawiać, poruszając nim po Polsce, po Europie przez następne pięć sześć lat bez, bez większych kosztów. No oczywiście tam dojdą jakieś hamulce czy coś takiego, opony też chyba trzeba będzie kupić na, na następny rok do, do letnich dwudziestek jedynek. Jest tak jest. No. Nie narzekam, wiedziałem, co się pakuje, no i też wyszacujcie kupna tych samochodów, no bo kupno starego czy używanego samochodu to nie sztuka. Wydacie pięćdziesiąt, siedemdziesiąt, sto, sto pięćdziesiąt tysięcy, ale musicie mieć budżet na utrzymanie go. To jest prawdziwa sztuka, no bo co z tego, że ktoś jeździ, kurczę, fajną B M W M pięć, którą zapłacił, nie wiem, sto tysięcy złotych, a nie ma na kapitalny remont tego samochodu, bo tam zawieszenie trzeba będzie wymienić, panewki, nie panewki i to wyjdzie czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt tysięcy. No trochę to się mija z celem. Więc jak kupujecie samochody, nieważne czy to jest Skoda, czy Opel, Volvo, czy Ferrari, miejcie dość, dość pieniędzy w zapasie na, w razie W i na doprowadzenie tego samochodu do prawidło-, prawidłowego stanu. Ponieważ to jest najważniejsze. Bezpieczność, no i jak to wszystko będzie dobrze zrobione, to uwierzcie mi, uśmiech i frajda z jazdy zawsze będzie, bo wiecie, że to jest dobrze zrobione pod was i nie musicie się niczym, niczym przejmować. Więc tak, proszę was, subskrybujcie kanał, będziemy działać w tym roku. Są jest jeszcze kilka innych planów. O, szukam coś może kupić, żeby sobie albo garaż wybudować, żeby mieć bazę pod, pod fajne filmiki i będziemy jakieś graty kupować. Piszcie, co chcielibyście zobaczyć, czy, czy Volvo, czy, czy B M W i coś, coś będziemy działać w następnym miesiącu, dwóch. Pozdrawiam was, dziękuję bardzo, trzymajcie się.